Cześć. Dzisiaj chcę tylko tak troszkę uporządkować pewien chaos, bo ciągle się to wszystko myli. Co Zeland, co Goddard, co Dispenza, ci nasi polscy guru i przekazywacze, co Michel i tak dalej. Czyli te osoby, ja tak pomieszałam razem wszystko, ale w rzeczywistości jedni to są, <laughs> nie wiem, ludzie, którzy skontaktowali się z Kosmitkowem za pomocy channelingu, a inni to po prostu sobie to wykoncypowali, dowiedzieli się, nauczyli i tak dalej. Czyli to guru, guru, guru i oni co mówią, a mnie naszła dzisiaj chęć, żeby Wam to jakoś razem pozbierać, tak w takiej krótkiej zajawce. I o co chodzi na przykład u tego Zelanda? I w ogóle dlaczego ten sekret już nie działa? Znaczy to wszystko działa, tylko to są konie, konie. Lecą konie po betonie. A więc mamy pana Zelanda i co mamy? Co to jest ten zamiar zewnętrzny, co to jest ten zamiar wewnętrzny? Zamiar zewnętrzny, ten, który działa według, prawda, Zelanda, no i w ogóle ludzie potwierdzają, tam są przecież całe rzesze wyznawców, to jest coś takiego, to pragnę, to będę miał, w związku z tym zaczynam działać. Czyli to jest jakby zapytanie siebie, czy ty naprawdę tego pragniesz. Czy to jest twoje, czy to jest dla sąsiada, czy to jest dla podkręcenia swojego wizerunku, czy to jest po prostu ciągle dla zewnętrza, czy ty rzeczywiście potrzebujesz do swojego samorozwoju wygodnego łóżka, wspaniałego jedzenia, po prostu wspaniałego samochodu, świetnego sprzętu. Rozumiesz, żeby cię było stać w każdym momencie na badania, czyli to jest twoja potrzeba, to jest twoja autentyczna potrzeba, to co chcesz mieć. I wtedy zaczynasz działać w tym kierunku. I to działa, i to działa. Jeżeli jesteś konsekwentna w sensie, niekonsekwentna w sensie, że trzymasz się uparcie przeszłości, tylko jeżeli ta intencja się zachowa. Jeżeli rano będziesz chciała mieć samochód, a wieczorem stwierdzisz, że to jest bez sensu, to po prostu ta siła bezwładności twoich tutaj planów, no to się po prostu zniesie wzajemnie. Czyli ten zamiar zewnętrzny to jest to pytasz siebie jakby duszy, czyli i dusza jakby, czyli ty wewnętrzna i rozum. Musicie powiedzieć sobie wspólnie tak. Czasami dusza się będzie bała, rozum będzie bardzo racjonalizował, ale w końcu się dogadacie, że ta sukienka jest na bank dla ciebie. Jest to dla ciebie. No i wtedy zaczynasz działać w jakikolwiek sposób. To nie musi być coś, co dokładnie wiesz, w jaki sposób to osiągniesz. To brzmi naiwnie, ale naprawdę te wszystkie rzeczy, które działają, są najprostsze. A co nie działa? No nie działa zamiar wewnętrzny. Na czym to polega? Że myślisz sobie tak, no muszę zacząć działać, żeby to mieć, prawda? Bo to mieć jest nieokreślone, bo to jest miedź, że patrzysz, nie miedzi, miedzi, musisz mieć miedź w surowicy i w komórkach, w stosunku do cynku w bardzo niewielkiej ilości, ale to są zależności ścisłe, więc jak masz za dużo cynku, ostrożnie, ostrożnie, trzeba pomyśleć o miedzi, daktylki. W każdym picie z wody, z dzbanka miedzianego, w każdym, bo będziesz głupsza, będziesz totalnie głupsza i będziesz w ogóle nie mogła nic skumać. Jesus, ale digression. W każdym razie, jeżeli ty właśnie mówisz, no muszę zacząć coś robić, no muszę, zapisuję się na trening, na to, no bo sąsiad ma to, ci mają to, to bym chciała, to bym chciała, ale dopiero potem, rozumiesz? To jest zamiar wewnętrzny, on nie działa. I teraz jak ten zamiar zewnętrzny zelandowski, który wszyscy żygają, bo nikt tego do końca, mało osób to do końca pojęło, skumało, jak on się przekłada na przykład na Dispenzę, który mówi najpierw okaż wdzięczność, potem niech się to wydarzy. Czyli najpierw już się zaciesz. Zaciesz się tym, że to jest to twoje pragnienie i dopiero zacznij działać. Czyli to, że będziesz działać i będziesz to mieć, jest dopiero jakby później, prawda? No. Jak to się przekłada na innych guru i tak dalej? No wszyscy mówią, najpierw uciesz się, że się witasz z gąską, a dopiero potem przywitaj się z gąską. Dragan mówi co też podobnie, że być może to działa w drugą stronę. To znaczy, że najpierw jest skutek, nie, tak jest zawsze, nie, tak. Najpierw jest skutek, a potem jest dopiero przyczyna. Rozumiesz? To jest po prostu tak, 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 a nie odwrotnie. Pi razy drzwiczki, a teraz no i tutaj działają te wszystkie prawa przyciągania, no bo jak mówisz, że to chcesz, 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 no to znaczy, że tego nie masz, nie masz, nie masz, dostajesz więcej, nie masz, czyli to prawo przyciągania, że podobne przyciąga podobne, to nawet Mr. Einstein o tym mówi i wspomina. A co mówi Goddard? Dlaczego to prawo założenia ja ciągle go lansuję? Dlaczego? Dlatego, że skoro wszyscy mówimy o przyszłości, a ciągle wyświetla nam się emocjonalna przeszłość, ciągle te emocje nas kręcą, lubimy się trochę pomartwić, chociaż jesteśmy wtedy martwi, ale lubimy też te emocje takie, ekscytacja. Seks to musi być taki totalnie ekscytujący.
przedmiot, to ci musi tutaj... No i to jest po prostu, to ci wyżera energię. To są wysoko energetyczne emocje, które żrą. No i tymi, w związku z czym nie zdziw się, że tymi emocjami na ciebie będzie wpływał Matrix. Matrix zawsze posiada wahadła i wahadła będą zawsze, będą się rodziły zawsze. Rodzą się w mrowisku, rodzą się wszędzie. I te wahadła będą chciały cię wyhaczyć. I teraz wszyscy o tym mówią. Podwieź się z wahadłem. Nie walcz, nie bądź ciągle pod prąd. Podwieź się kawałek z wahadłem. Co ci szkodzi raz zażyć antybiotyk, pozbyć się ropy, a potem się oczyścić. A nie męczyć się miesiącami i dostać sepsy na przykład. Po prostu podwieź się czasami z tym wahadłem. Nie od razu na to nie. Rozumiesz? Daj się podrzucić. Może rzeczywiście musisz mieć dzisiaj sukienkę sąsiadki. Może rzeczywiście. Wskocz. Podrzuć się. I może w trakcie tego płynięcia z nurtem coś do ciebie dopłynie, coś innego. I pomyślisz, że może inaczej. Teraz prawo założenia jest jakby nadrzędne w stosunku... Ja to jak to opowiadam, to ja, wiecie, taka realistka, taka racjonalistka, taka rozumowa, intelekt, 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 to ja sobie po prostu... Ale mi bardzo dobrze robi siła czy moc. Ja bardzo dobrze książka Hawkinsa i to jest tak, jeb, jeb. Patrzę, aha, to taka, to tak, to ciągle, ciągle tutaj sobie podlewasz siłę. A tu trzeba by mieć power. Siła to jest force, to jest forsowne, to jest męczące, a ty potrzebujesz powera, ale takiego, wiesz, bez oceniania, bez porównywania. Można sobie skonfrontować, no żeby wiedzieć, w którym miejscu jesteś, no, na układzie współrzędnych, prawda, w przestrzeni. Ja to uwielbiam się określać, tak się montować, tak jak w AutoCADzie, nie? Jesteś w 3D, ale nie wiesz, myślisz, że jesteś na płasko. No więc czym to się różni u pana Goddarda? O co to chodzi? O co Nevillek tutaj no mówi? No mówi coś takiego, że marzenie, marzenie takie twoje jest ponad tym wszystkim. Że pomimo tego, że będziesz mówić i rozpisywać, nie, nie chcę wchodzić na drabinę, nie, na pewno na drabinę nie włażę. Pomimo tego wszystkiego nagle i wystarczy, że tylko marzysz przed snem przez kilka dni. Pomimo tego wszystkiego za 2-3 tygodnie, niektórzy dużo szybciej, nagle patrzysz, Szrek, ja w dół patrzę! Skąd ja, dlaczego ja stoję na drabinie? Słuchajcie, mnie się też to wydarzyło. Mi się tak wydarzyło to abstrakcyjne, Rozumiesz? To jest po prostu, to się może w ogóle zdarzyć w ten sposób, że już idziesz po drabinę i sobie myślisz, oj, i możesz wtedy nie stanąć, ale to już się zdarzyło, rozumiesz? To już jest twój wybór świadomy, to już racjonalizacja. Idziesz i sobie myślisz, a właśnie nie stanę, rozumiesz? Ale to już się zdarzyło. Poszłaś po drabinę i widziałaś tę drabinę i machnęłaś ręką, się zaczęłaś śmiać po prostu. No, tak też może być i tak bywa i tak jest. Czyli marzenie to jest myśl z przyszłości. Skoro cały czas to wszystko materializujesz, jesteś tylko ty i jest to, i to wszystko robisz. Wszystko, co stawiasz przed sobą, to jest dla ciebie tutaj postawione. Twoje relacje z innymi, tutaj też tobą, no z absolutem, który się dzieli po to, żeby móc wzrastać. Ale on jest już absolutnie wysoko, tylko po prostu ja nie wiem, dlaczego on to musi robić. Może nie musi, może się tym doskonale bawi. Dwa aminokwasy muszą być różne i razem zaczynają reagować. I tak to jest. Tego nie wiemy, bo też mówi się tak, no skoro tak coś jebnęło i tak wybuchło, to kto to sprawił, nie? Co to było wcześniej? No i właśnie, to zawsze było. To się nazywa świadomość i to przyjmijmy. Świadomość. Campbell nazywa to wyższym systemem świadomości, a każdego z nas jednostką tej świadomości. Jednostką obdarzoną wolną wolą, bo jakbyś nie miał wolnej woli, to jest tak jak nawet w prawie duńskim, <laughs> że jak nie możesz sama decydować i decydujesz pod przymusem, to nie miałaś wolnej woli i nie możesz za to odpowiadać. W rzeczywistości za nic nie odpowiadasz. W rzeczywistości za nic nie odpowiadasz, tylko sobie wyświetlasz. Nie ma czegoś takiego. To jest kwestia, jak sobie wymyślisz, że ty musisz się cofać i robić sobie ustawienia hellingerowskie, bo ty musisz prababkę ustawić, no to se to wymyśl. Ale to jest wszystko joke. Tego wszystkiego nie ma. Tego wszystkiego nie musisz robić, bo ty też jesteś swoją prababką. Ale jak ty to uwierzysz, no to będziesz musiała. Koniec. Kropka. Ale to wszystko jest tobą i ty możesz zadecydować, czy masz poczucie winy, czy nie. I ja z jakiegoś powodu zmieniłam swoją tożsamość. Samo się to stało. Zmieniłam tożsamość i zniknął lęk. I po prostu i dawniej to było coś takiego, że jak nie było lęku, to miałam to poczucie, jejku, ja się po prostu zapomniałam bać czasami. I się bałam, że się zapomniałam. Obecnie nie mam lęku. Po prostu nie ma. Nie ma go. Czyli idę do dentysty i myślę, i zupełnie o czymś innym myślę. Jest coś tam, co normalnie spędza mi sen z powiek. Nie ma tego. I tak się ta tożsamość w wyniku samoświadomości. Po prostu <laughs> nie mam czegoś, co mnie charakteryzowało. Biegam, ale mogę też już nie biegać, tak myślę, bo to jest po prostu się stało. Ale na pewno te lata biegania i tego wszystkiego, no oczywiście dalej biegam i tak dalej, bo się z tego, nie wiem, może to, że wzięłam udział w Jem i Chudnę z wami razem w tym programie, może to, że się tak bardzo zaangażowałam. Nieistotne. Chodzi o to, że wszystko możesz zrobić.
Jeżeli sobie wymarzysz coś, jeżeli sobie coś wymarzysz, to musisz to poczuć. I to jest właśnie to, że twoja dusza też tego musi chcieć. To jest to. Czyli to jest znowu i pan Zeland, i pan Dispenza, który każe zaciskać pośladki, żeby przy pomocy piezoelektryki wreszcie wszystko przepchnąć tutaj, do szyszyny, do... <laughs> Widzę cię, widzę cię. No, to każdy to mówi to samo. Co się działo na przykład przy bieganiu, bo przy bieganiu automatycznie zaciskasz zwieracze, bo duża perystaltyka jelit powoduje, że prawda, nie jeden raz na maratonie widać obsrane gadki biegacza z przodu. To jest normalne, nikt się tutaj, to się o tym myśli i tego się sobie nie życzy <laughs> przed maratonem, ale to się zdarza. Kible są po prostu wypełnione w sekundzie, które stoją przy maratonach. Tak jest, więc to się dzieje. Zaciskasz, przepływa ta energia z tych czerwonych procesów, przechodzi przez żółte, zielone i jeb. Tak, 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 tak to jest. Ale Goddard jest po prostu już tam i to trwa sekundę. Tak naprawdę minutkę przed zaśnięciem, kiedy jesteś w tym stanie gamma, kiedy jesteś taka wyluzowana, kiedy jesteś taka, no, cool, no, kiedy, czyli zawsze płynąć, zawsze z prądem, nie pod prąd, nie na barykadach, nie walcząc. No chyba że sobie postawisz coś takiego w obronie ukochanego, nie wiem, zwierzęcia, no już nie mówię o ludziach. To już jest po prostu jakaś trauma, że trzeba walczyć w takich sprawach tak istotnych, ale to też z jakiegoś powodu sobie stawiasz i stawiasz i w kolejnych wcieleniach sobie, jak tego nie przerobisz, dlaczego to się wszystko dzieje? Dlaczego czujesz się gorsza? Dlaczego czujesz się tak? W którymś momencie sobie myślisz, nie ma tego strachu, nie muszę nic zmyślać. Jestem po prostu i sobie idziesz. I wyluzowana. I o to mniej więcej chodzi każdemu. Zeland mówi, żeby nie piętrzyć potencjałów, żeby po wszystko iść jak po bułeczki. Czyli czy idziesz do łóżka z gwiazdą filmową, czy też idziesz ze swoim mężem. <laughs> Sorry, sorry, to był joke. To po prostu te same emocje. No. Mi się bardzo, ale to bardzo podoba Hugh Grant. No. Ciągle, ciągle, chociaż ja nie lubię staruszków z miasta Pruszków. Nikogo nie obrażając w mieście Pruszków. Słuchajcie, no, to tyle. To tyle. Wszyscy mówimy to samo. Wszyscy mówią absolutnie to samo. Dobra? Jeszcze sobie tutaj ubiorę buty. Tak. Ubieram buciki, byłam na bosaka.
Tak. No. I zrobię dla Was taką marszrutę. O kurde! Ubrałam lewy na lewą, a prawy na prawą. No czegoś podobnego jeszcze nie widziałam. Muszę to zmienić. I to coś mi tak dziwnie, niewygodnie. Ale jak do tego doszło? Słuchajcie, w jaki sposób to się dało ubrać? Takie szpilki lewa na prawo. <laughs> No, pokażę Wam. Pokażę Wam. No tutaj moje nogi cienkie, no to troszkę, no to, bo ja zawsze mam cienkie. Jesteś? To są te nogi. I to są te szpilki. Dobra. Ale już je znacie, nie? Widzieliście je nie jeden raz. Nie raz, nie dwa. Sprawdzimy dzisiaj wygięcie, co tam słychać. Czy się zbliża do tego kółeczka zamkniętego? Patrzę, czy tutaj będzie wszystko widać. Czy tu będzie wszystko widać? Idziemy w tym kierunku. Dobra. O, tu się oddalę. Będzie lepiej widać, tak? Co tu będzie? Bo ja to muszę, wiesz, mocno tutaj ciągnąć.
Always the same thing.
Nie wiem, jak poszło. A nie widzę ani z boku, ani tak. Jeszcze raz, teraz na tą stronę.
On and on
Uwaga, kładę się.
Every time you go away,
No i jak? Co uważacie? Jest jakiś postęp? Teletubisie mówią papa.